G! Żyjesz? Dobra, dzwoniłem do specjalisty od Serbian Lady, którego poleciłeś. Ej, jest! Patrz! Ochroniarz, zobacz! Są klucze! G! Mamy trzeci klucz! G! Otwieram cię! Boże, jakie melepety zwożą. Dobra, i tu jest nasz montażysta. Czemu mnie wpychasz do środka?
Co wy tu robicie? Co jest? Co to jest za typ w ogóle? Weź go z mojego pokoju, ja go tu nie chcę.
To jest nasz nowy ochroniarz, którego nam przydzielono z urzędu, z województwa właściwie.
Ochroniarz z urzędu?
Tak, z województwa. Mam podejrzenie, że ma jakąś chorobę, stąd tani jest, ale jeszcze nie jestem tego pewien.
Dobra, a ile płacą za to coś?
Nie wiem, ale muszę przetestować. Bierz go! Bierz go! Na ziemię, na ziemię go!
Co jest? Nie!
Na ziemię!
Nie! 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 Nie!
Dobrze, walki psów, lecimy! Dobrze, jeden pies montuje, drugi jest ochroniarzem z upośledzeniem. I on nie obronił Mr. G przed Serbian Lady. Dlaczego ty mnie... Co się z tobą dzieje do cholery jasnej?
Łukasz, po co ty w ogóle z nim tu przychodzisz?
Dobra, mamy do ciebie sprawę. Ponoć masz informatora od Serbian Lady.
Jako?
Grześ został uwięziony w trumnie i nie jesteśmy w stanie go otworzyć. Ochroniarz miał go chronić, a zakrywa się kotem. Ja jestem bezporadny w tej sytuacji, więc numer do Serbian Lady do tego...
Zostaw mojego kota, kurde!
Nie kop Numer do Serbian Lady, do tego typa, który się zna na Serbian Lady.
Zostaw kota! Ale ja nie wiem, czy mogę dać. Grześ powiedział, żebym nikomu nie dawał tego numeru.
Grześ jest w trumnie zamknięty! Jeżeli nie dasz, to ja cię do trumny wyślę!
Ale on obiecał!
I jeszcze on cię nawali.
Obiecałem! Co jest? Czemu on akurat?
Albo ja, albo on.
Ale mu obiecałem!
Numer!
Dobra, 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 niech będzie. Ale nie mówcie Grzesiowi.
Siadaj i wpisuj, klikaj tam.
A co klikać? Ja to ja mam podyktować ten numer.
Siadaj w tym momencie i szukaj tego numeru.
Szukam numeru, chłopie.
Stój nad nim, żeby szukał tego.
No szukam, szukam, no szukam. Gdzieś tu był, tak?
No dawaj, dawaj.
Gdzieś tu. Dobra, mam tu, mam zapisane, dobra.
No, dobra. Dobra, dawaj.
8 9 2 1 6 9 4 2 0.
Dobra. Tak. Tak. Dobra. Ej, nice.
No.
Dzwonię w takim razie.
Ale nie mów Grzesiowi.
Dobra.
Ja mu obiecałem.
Dzwonimy na ten numer w takim razie. Chodzi o Serbian Lady, zamknęła kogoś w trumnie.
Jezu, Serbian Lady? Znowu ona powróciła?
Tak! Tylko że nie chodzi o to, że ona powróciła. Czekajcie, co ochroniarz robi? Patrzcie, o co w ogóle się dzieje. Proszę pana, chodzi o to, że mój przyjaciel został zamknięty w trumnie przez Serbian Lady.
Jezu, to bardzo nie... To jest ostatni krok przed zabiciem!
Jak to ostatni krok przed zabiciem?
Ja bardzo długo analizowałem zachowanie Serbian Lady i ogólnie, jeżeli zamyka kogoś w trumnie, to zaraz chce go zabić.
Jak to? Ale musimy go uwolnić w takim razie. Ile czasu mamy?
Trzeba to rozpracować, bo to jest bardzo trudne. Serbian Lady zostawia bardzo dużo utrudnień po drodze.
No właśnie, mamy problem, dlatego że zostawiła kłódki. Jest 5 kłódek przy trumnie.
Jezu, pierwszy na pewno Serbian Lady zostawia gdzieś w okolicy tej trumny. Coś takiego, musicie sprawdzić.
Obok trumny, poczekaj, słyszałeś? Słyszałeś? Obok trumny jest pierwszy klucz. O!
Tak, bardzo blisko trumny będzie
O!
Czekaj pan. No, dobra, pozbyłem się ochroniarza, no. Zadzwonię do pana za chwilę. O, rozłączył się. Ochroniarz, jak najszybciej na dół. O, o, o Jezu! O, o, jakie wejście! Tego oczekiwałem w końcu! Dobra, słyszałeś, co powiedział detektyw dotyczący Serbian Lady? Ej!
To jest moja ulubiona robota!
Słyszałeś? Pierwszy klucz znajduje się gdzieś wokół trumny.
Czekajcie!
No!
Możecie tak nie walić tą trumnę, bo ja cały czas mi się wszystko wbija!
Sorry! To ochroniarz! To ochroniarz!
To nie ja!
Mówiłem!
To nie ja!
Ochroniarz, podnosimy to na 3, 4.
Nie!
3, 4! Patrz! Mamy pierwsze klucze, ej! Mamy pierwsze klucze, stary!
Tak?
Tak! Otwieraj, szukaj, do której to jest kłódki, sprawdzaj.
Otwórz szybko! Jeśli się otworzy, to znaczy, że jesteśmy w domu!
Dawaj, dawaj, dawaj. Otwieraj, lecisz, lecisz, lecisz. Nie to, przecież to się kłódki otwiera! To! Próbuj. Jest! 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 Ale!
Debilu!
Przepraszam! Jest! Jest, jest.
Debilu!
Bardzo dobrze. Jeszcze tylko 4 widzowie. A wy zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale. Bynajmniej za to, żeby nam się poszczęściło, bo tutaj... Ja nie wiem, co się dzieje. G, idę zadzwonić do specjalisty.
No, halo, udało się.
Tak, udało się, pierwszy klucz znalazł i był pod trumną. Skąd pan to wiedział?
Jezu, to jest bardzo... Był największy czy najmniejszy klucz?
To był najmniejszy klucz ze wszystkich.
No, dobra, no to w takim razie drugi klucz będzie w opuszczonym jakimś miejscu. Najbliższe opuszczone miejsce, bo ona zawsze je odwiedza po tym, jak kogoś wrzuci do trumny.
Okej, czyli opuszczony... Czemu opuszczony dom akurat?
Dlatego, bo ona zawsze jakby zostawia te klucze w miejscach, które się z nią kojarzą. Ona często odwiedza takie miejsce po prostu i dlatego szuka najbliższego i tam zostawia.
Bo jest biedną szmatą i nie potrafi wynająć Airbnb ani na Booking.com po prostu. Dobra, opuszczony budynek, mamy wielki motel. Czy to może być to?
Jak jest to co najmniej dwupiętrowy?
Nie, ma 6 pięter albo 5.
No to jeżeli ma 6 pięter, to na luzie, bo...
Dobra, lecimy w takim razie. Dzięki wielkie, zadzwonię po trzeci klucz. Lecimy w takim razie do opuszczonego budynku. Tylko muszę wywlekę tą zabrać ze sobą. Mam mało czasu, musimy się bardzo mocno pospieszyć, dlatego że G siedzi w trumnie i jest mu na pewno niedobrze. Ochroniarz gotowy?
Tak jest!
Bardzo dobrze. Jak twoje upośledzenie na dzisiaj? W skali od 0 do 10?
Tak jest!
Nice! Lecimy! Dobra, jesteśmy na miejscu. No wysiadaj, gdzie... Co? Przestań pić płyn do spryskiwaczy! To nie jest Oshi! Będziesz miał potem Oshit na dupie. Co ty robisz, człowieku? Serbian! Chodź tu! Klucz oddawaj!
No dobra. Czekaj, ja też idę! Jaki powal! Co ty robisz w ogóle? Typ nienormalny. Tu!
Moje berło!
Tu! Tu! Lecisz! On mówił, że Serbian Lady i klucz do drugiej kłódki może być w piwnicy. Więc musimy wejść na spokojnie.
Achtung!
Ej, chyba wyczyszczony, chodź. Patrz! Jakiś worek tutaj leży, czy to na ciało? To nie powinno tutaj być. Ochroniarz, szukaj. To jest piwnica jedyna. Ej, tu są jakieś napisy na ścianie.
Puść mnie!
Odważnie. Ej, nice! Nie! Ale tu są jakieś... Nie! Odsuń się od tego, jest napis Serbian Lady! Stój! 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 Boże, ale on spocony jest. No i zemdlał. Patrzcie, nawet motyl jest tutaj. Dobra. I wali tu czymś strasznie. Dobra. Idź. Dobra, patrzcie na to, jest napis Serbian Lady. Wow, i to dosyć świeże, co jest najgorsze. Jest jakaś strzałka. Ej, jest! Patrz! Ochroniarz, zobacz! Są klucze! Są klucze do kolejnej kłódki!
Gdzie ona jest?
Tu! Dobra, zwalamy, mamy klucze! Do domu, pomóc ci, szybko! Mamy jednego rannego, o Jezu! Tak, kluczyk do smoczka. Genialny. Dobra, siadaj. Do tego, do samochodu. Dobra, G, uratujemy cię, ale powoli. Dobra, jesteśmy na miejscu, widzowie. Czas uratować Mr. G. Mamy klucze, G! Idziemy! G! G! Żyjesz?
Żyję!
Jest! Mamy drugą! Mamy drugą!
Nie!
Nie mogę otworzyć tego, nadal są trzy.
Jak to?
Nie mogę, bo jeszcze są trzy kłódki. W takim razie muszę zadzwonić do specjalisty. Panie specjalisto, otworzyliśmy, znaleźliśmy klucz w tym opuszczonym budynku.
Jeżeli był na samym dole, to musicie to jest bardzo, bardzo nisko u was. Jakieś, nie wiem, głęboka piwnica, głęboka studnia, coś takiego.
Głęboka studnia, mamy właz! Mamy właz betonowy nad studnią.
O, dokładnie, no coś takiego. Byle było głęboko i tam może być trzeci ukryty klucz.
Dobra, to przeszukuję w takim razie trzy studnie, które mamy. Dzięki, zadzwonię po czwarty klucz. Gdzie jest ochroniarz? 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 Zasnął w samochodzie.
Ej, jak on sobie dobrze śpi. Czas go przestraszyć delikatnie. Pobudka! Pobudka, gnoju! Pobudka! Cicho siedź, zamknij japę! Sąsiedzi są! Wychodzimy. Oh. Boże, jakie melepety zwożą. Ledwo co byliśmy w tamtym opuszczonym budynku. Ten zasnął, bo się zmęczył. Drzwi, uważaj na drzwi. Hopie! Doprowadź się do jakiegoś stanu, do ładu, do porządku. Coś takiego. Masz, niech się wezmą z powrotem. Sprawdzaj w tej studzience w tym momencie i żebyś się tam to będę zadowolony tego dnia w końcu. Patrz, jak wpadł do tego, fuj. Należy mu się i tak śmierdzią. Co, jest coś?
Nie, panie Tryspirancie!
Ej, tu jest ładnie w ogóle. Ej, chyba da się wejść tutaj.
Dobra. To ja nurkuję.
Dobra, sprawdź w takim razie. Dobra, nie, żartowałem, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie, przecież nie możesz tam wejść, bo się... Zostaw, zostaw to, cofaj się. Bardzo dobrze, ej, w dobrym kierunku pobiegł. Ciągnij, dawaj, masz siłę. W końcu cię do czegoś użyjemy. Bardzo ładnie, trzymaj. O nie! O nie! Jeżeli to jest koszt wyciągnięcia Mr. G i spowodowania, że on nie będzie w tym samym momencie chodził, ja jestem w stanie całkowicie to zaakceptować, że odwiozę go z powrotem na wózku inwalidzkim. Patrzcie, w tym gównie, które tak śmierdzi, jest klucz. Zobaczcie, masz rękawiczkę. O fu! O fu! Patrzcie na tą pianę! O nie! Jeżeli to jest koszt uratowania przyjaciela, ochroniarz, bierz ten klucz! Ja... Dobra, patrzcie. Tak wygląda klucz. O kur... Jak se wymyśliła stara baba, jędza zasrana. G! Mamy trzeci klucz! G! Mam kolejny klucz!
Co?
G, halo!
Co?
Ej, jak ledwo cię słychać, co się dzieje? Ej, masz powietrze?
Mam, ale człowieku jest już ciężko.
Dobra, zostały dwie do sprawdzenia kłódki. Na czerwono. Jest! Patrzcie! Stary, 3 z 5 zdjęte! 3 z 5 zdjęte już!
Ale to nie ma sensu już.
Jak to nie ma sensu?
Dobra, odpuśćmy.
Dasz radę sobie, dasz radę, tylko nie mogę tego podnieść.
Chłopaki, ja już czuję, że już jest po mnie.
Telefon. Dobra, dzwonię szybko do specjalisty, gdzie jest czwarty klucz w takim razie? Ej, dzwonię do niego już. Rozłącza się, co? Dobra, piszę SMS-a w takim razie. Gdzie jest czwarty klucz? Kolejny będzie gdzieś, gdzie jest dużo drzew. Przecież tu jest... Patrzcie tam! Tam jest dużo drzew, to jest góra. Macie blisko lasy czy góry?
Mamy i lasy, i góry. Las, coś szczególnego, jakiś dziwny las, w którym tu byliśmy. Dobra, najbliższy las. Najbliższy las jest tam, gdzie jest Maryja Boska. Czyli Serbian w sumie Lady trochę. Dobra, jedziemy do lasu. Widzowie, ja jestem padnięty, ile można czekać jeszcze na ochroniarza? Godziny mijają jak posrane, stresuję się o przyjaciela i musimy jeździć z miejsca na miejsce. Pada mi łeb już od tego. Wsiadaj do samochodu, jedziemy ratować go! Dobra, widzimy się na miejscu, widzowie. O, będzie grubo. Dojechaliśmy już na miejsce. Zobaczcie, jaka wielka skarpa. Ile tam jest lasu. O, ochroniarz, chodź.
Gdzie?
Chodź, chodź. Zatrzymaj ten ruch. Masz kamizelkę, zatrzymaj ruch. Zatrzymaj ruch. O, nice, dzięki. Chodźcie. Dobra, tutaj. Zobaczmy do środka.
Takie coś znalazłem, szefie.
Fajne. To nie jest ślad Serbian Lady. <coughs> Chodź dalej. Trzeba iść bardzo wysoko w góry. Dobra, szybko, o kurde. O Jezu. Przesrane! Ja jestem na górze, patrzcie. Ej, to jest Serbian. To jest Serbian Lady. To jest Serbian Lady! To ona! Ona trzyma go w trumnie. Biegnij, gonią! Gonią! Lecisz! Dawaj, dawaj! Gonisz ją! Bardzo dobrze, a ja w tym czasie zobaczę, co ona robiła przy drzewie. Czemu Serbian jest w lesie? Co ona robiła przy tym drzewie? Jest! Są kolejne klucze. Biorę. To już czwarta kłódka, czyli prawie koniec. Co oni robią? Nieważne. Biją się tam, patrzcie, biją się! Dobra, ja jadę do domu, ochroniarz, trzymaj się! G! Mam przedostatni klucz! G! G! Żyjesz? G! Słyszę cię, ej! Mam ostatnie klucze, prawie została jedna kłódka. To nie ta. To chyba ta, zobaczcie. Ej, mam jeszcze jedna zostanie! Jest! Ej, słychać Serbian Lady, co? G! G, została ostatnia kłódka, otwierać to czy nie? Nie ma podpowiedzi! Czekaj, dzwonię. Dzwonię do tego typa. Halo! No odbierz! Jedna kłódka! Gdzie ten ochroniarz zasrany jest? No chodź tu szybko! Co się dzieje, G? Dobra, sram na to. Chodźcie szybko po siekierę w takim razie. Szybko po siekierę, trzeba to otworzyć. Jest, dobra. No to w takim razie rozsadzamy tą całą trumnę z góry. G! Otwieram cię! G! G! Jesteś tu? G! Ah!
O! G, sorry! G! G! O kur... Gniotłem go. G! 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 Ej! To nie jest G! Co to w ogóle jest? To jest głośnik! G! Cały czas w trumnie był głośnik! Gdzie jest w takim razie Mr. G? Ej, ochroniarz idzie! No wygląda, jakby było źle. Dobra, wstawaj! Wiesz, co się okazało? Otworzyłem trumnę!
No co?
Otworzyłem trumnę!
Jaką trumnę?
Tam typ był zamknięty w trumnie, tłukł idź! Patrz!
Co to jest?
Jakaś kukła! Mr. G nie było w środku, głośnik wydaje jego dźwięki. Ani razu, ani razu go nie było w ogóle w tej trumnie. Jest gdzieś ukryty, prawdopodobnie zakopany w lesie, a to tylko naśladowało jego głos.
I co teraz?
Musimy go znaleźć! Szukaj po chacie, jazda! Zostaw to wszystko, biegaj do domu, jazda! Wejdź i zobacz na tą ścianę.
Co to jest?
Patrz. O, to jest Serbian. Napisała, ja se palca chyba złamałem o twoją piętę. Napisała, że wróciłam i to jest Serbian Lady.
Sorry.
To było pierwszego dnia, jak ona tutaj przyszła. Po czym porwała Mr.
O nie.
G i nie wiadomo, gdzie go przetrzymuje, a w trumnie go nie ma. Do salonu, chodź. Patrz, tutaj przesiadywał, jego torba jeszcze jest. A, chyba se palca złamałem.
Ja pierdzielę.
A, o.
Co jest? To jego torba?
Tak! Jeszcze póki żył, czyli kilka godzin temu, przed tym jak ty nie przyjechałeś tutaj.
O! Dobra, to musimy go znaleźć szybko, szukaj!
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, jego pokój jest tu na prawo do końca.
Co mu się stało? Wyrzucą mnie z roboty!
No wyrzucam cię, bo żeś się nim nie zajął, z trumny miałeś go wyciągnąć.
A!
A teraz się zachowujesz, jakby cię to obchodziło.
Siekiera tu jest! Co tu robi siekiera?
To jest dziwne. Ej, czy są jakieś ślady?
Jo!
Ej, o coś była uderzana.
Jo!
O coś była. Ej, co to jest?
O! O! A tu go nie ma?
Jakiś kurz. Sprawdzaj pod łóżkiem.
Nie ma go!
Ej!
Nie ma go!
Słyszałeś to? Poczekaj.
No!
Ej.
Co to jest?
Ej. Tutaj. Coś jest na strychu. Aaaa! Ochroniarz, to chodź! Aaaa! Co jest? Ej! Ej, ktoś tam jest, poczekaj. Ktoś tam jest na górze. Czekaj. Pokaż. Ej, halo! To ty, G? Co się dzieje, G?
O, nic mu nie jest! Nie chcę, żeby mnie wyrzucili z roboty!
G!
Panowie, dzwońcie po pomoc szybko.
Dzwoń po karetkę. Serio. Dzwoń po karetkę, szybko!
Nie mam czasu! Już!